To znowu ja. Witam Was serdecznie. Jesteśmy znowu po kolejnych zajęciach i bardzo fajnie. Muszę powiedzieć, że naprawdę jestem zadowolony z tego, jakie robicie postępy. Ale do rzeczy. Dzisiaj znowu dwa akordy, akord A-dur i akord d-moll. To tak dla przypomnienia, bo na zajęciach to przerobiliśmy. Czyli akord A-dur brzmi tak i łapiemy go w ten sposób. Oczywiście tam ja tam sobie łapię już tam jednym palcem, no różnie ludzie to robią później, ale na początek no coś musimy wiedzieć i postanowić jakiś sposób naciskania tych strun. Czyli tak, zaczniemy tym razem od palca serdecznego, trzeciego palca i układamy go na drugim progu na strunie drugiej. Nad nim kładziemy palec yy, środkowy, a nad nim jeszcze, na tym samym progu wszystko, palec wskazujący i mamy akord A-dur. I proste bicie, czyli dwa uderzenia do dołu, dwa uderzenia do góry i jedno do dołu, jedno do góry. I to teraz zapętlamy. Wystarczy, pięknie. Tak mi się przynajmniej wydaje. Teraz dalej. Macie kropeczki na schemacie biało-czarne, macie jedną czerwoną. Czyli możemy tutaj w tym akordzie A-dur zrobić coś takiego, że odejmiemy palec środkowy. Znowu taki bluesowo-rock'n'rollowy akord nam powstaje. To samo bicie. Wystarczy. I to można by połączyć z tym E-durem, który wcześniej przerabialiśmy. I na A przejść.
Ok, ale my jesteśmy przy akordzie durowym A. Czyli mamy tak podstawę, tu możemy odjąć sobie, ale możemy też z powrotem A-dur i odjąć palec y, trzeci. Wtedy tak nam to brzmi. Dobrze. Teraz mamy czerwoną kropeczkę, że jak akord mamy podstawowy, to możemy przyłożyć mały palec na drugiej strunie na trzecim progu. Druga struna od dołu. Oczywiście wtedy możemy ten trzeci odjąć, ale to nieistotne. Czyli teraz sobie to połączmy, że będziemy grać raz cały akord, raz z odjętym palcem trzecim, znowu przyłożonym, odjętym i przyłożonym małym, tak? Nie wiem, czy dobrze ja tłumaczę. Odjęty, przyłożony, przyłożony mały palec i odjęty mały palec. Odjęty trzeci, przyłożony trzeci, przyłożony mały i odjęty mały. Dla gimnastyki. A teraz zagrajmy to przyłożony, przyłożony mały, cały, odjęty, przyłożony, przyłożony mały. Tylko pomyliłem rytm. Jak mówię i tłumaczę i gram, to mnie się myli. I to trzeba sobie ćwiczyć. Później to wszystko będziemy łączyć. Będzie powstawała muzyka. Teraz przejdźmy do kolejnego akordu, którym jest d-moll. Akord d-moll brzmi tak, tak jest smutny, jak każdy akord molowy, i chwytamy go w ten sposób, że Palec wskazujący przykładamy na pierwszym progu na pierwszej strunie od dołu, palec środkowy na drugim progu na trzeciej strunie od dołu, a palec serdeczny, trzeci palec na trzecim progu na drugiej strunie od dołu. Zostańmy przy tym samym biciu. Wystarczy. Teraz możemy palec wskazujący odjąć. Wtedy tak to brzmi. I możemy teraz sobie przykładać, odejmować. I odjąć, przyłożyć i odjąć, przyłożyć i odjąć, przyłożyć i odjąć. A teraz do tego akordu d-moll możemy, mamy czerwoną kropeczkę, możemy przyłożyć mały palec na trzecim progu na strunie pierwszej od dołu. Brzmi to właśnie tak. Wystarczy. Teraz możemy to mieszać, czyli przyłożony, odjęty, przyłożony i przyłożony mały palec. Odjęty wskazujący, przyłożony wskazujący i przyłożony mały palec. I odjęty mały, odjęty wskazujący, przyłożony wskazujący i przyłożony mały palec. I to ćwiczcie. Łączcie akordy, które już poznaliście, a będziemy zawsze kawałeczek do przodu na zajęciach. To wszystko właściwie, co zamierzałem Wam powiedzieć na temat akordów A-dur i akordów d-moll. Do zobaczenia na następnych zajęciach. Muzyka wystarczy.